Cześć, witajcie. Dzisiaj przeanalizujemy sobie, która sztuka walki z serialu LEGO Ninjago jest lepsza, Airjitzu czy Spinjitzu. Ale zanim zaczniemy, to pamiętajcie, aby subskrybować kanał i zostawić łapeczkę w górę pod filmem. Pamiętajcie, że to tylko moje zdanie i zapraszam do dzielenia się swoją opinią w komentarzach. Pierwsza sztuka walki, czyli Spinjitzu, została wymyślone przez pierwszego mistrza Spinjitzu, jak samo jego imię na to wskazuje. Spinjitzu to takie tornado, dzięki któremu napieramy na przeciwnika i atakujemy go. Jest to naziemna forma walki, ale zdarzały się też takie wyjątki, jak ta scena. Gdy kilku mistrzów Spinjitzu połączy się, to tworzą oni wtedy tornado kreacji, dzięki któremu można tworzyć przeróżne konstrukcje i pojazdy prawie że ze śmieci. Więc jest to dosyć przydatna umiejętność. Teraz przechodzimy do Airjitzu. Ta sztuka walki została stworzona przez mistrza Yanga i z tego powodu został zapamiętany. Airjitzu polega na przemieszczaniu się na niewielkie odległości, latając. Niestety dzięki Airjitzu nie można pokonać przeciwnika, więc dosyć słabo. Nie da się także tworzyć czegoś na wzór tornada kreacji. Owszem, można latać, ale to tyle, co oferuje nam ta sztuka walki. Ale nie ma co się dziwić, Sensei Yang, tworząc Airjitzu, inspirował się Spinjitzu. Więc moim zdaniem Spinjitzu jest silniejszą sztuką walki, ponieważ mamy więcej możliwości, jeśli chodzi o samą walkę. Airjitzu jest po prostu umiejętnością do wydostania się z pułapek lub polecenia na niewielkie odległości. To tyle w dzisiejszym odcinku, pamiętajcie, żeby komentować, jeśli macie odmienne zdanie na ten temat. A już się z wami żegnam, do zobaczenia, siemanko.